Księga Kapłańska, rozdział 22. Pan rzekł do Mojżesza: Powiedz Aaronowi i jego synom, aby w pewnych okolicznościach powstrzymywali się od spożywania świętych darów składanych dla mnie przez Izraelitów i nie bezcześcili mojego świętego imienia. Ja jestem Panem. Przekaż to im i przyszłym pokoleniom. Gdyby ktoś z waszych potomków zbliżył się do świętych darów, jakie składają dla Pana Izraelici, będąc w stanie nieczystości, będzie usunięty sprzed mojego oblicza. Ja jestem Panem. Ktokolwiek z potomków Aarona chorowałby na trąd lub cierpiał na wycieki, nie będzie mógł jeść rzeczy świętych, dopóki nie stanie się czysty. Podobnie, gdyby dotknął człowieka, który miał kontakt ze zmarłym lub który miał wypływ nasienia, albo gdyby dotknął jakiegokolwiek zwierzęcia pełzającego po ziemi, które czyni nieczystym, lub człowieka, który jest nieczysty z powodu wszelkiej możliwej nieczystości. Kto więc dotknąłby czegoś takiego, będzie nieczysty aż do wieczora. Nie będzie mógł jeść rzeczy świętych, zanim się nie wykąpie w wodzie. Po zachodzie słońca będzie czysty. Dopiero wtedy będzie mógł jeść rzeczy święte, gdyż one są jego pokarmem. Nie wolno mu jeść zwierzęcia, które zdechło lub zostało rozszarpane, gdyż przez nie stałby się nieczysty. Ja jestem Panem. Niech przestrzegają mojego nakazu, aby nie obciążyli się grzechem i nie zostali za niego pokarani śmiercią, gdyż dopuścili się znieważenia rzeczy świętych. Ja jestem Panem, który ich uświęca. Żaden świecki nie będzie mógł jeść rzeczy świętych, ani gość kapłana, ani jego najemnik. Jeżeli kapłan kupi niewolnika za swoje pieniądze, to on będzie mógł je spożywać. Podobnie ci, którzy się urodzą w jego domu, będą mogli jeść jego pokarm. Córka kapłana, która wyszła za świeckiego, nie będzie mogła jeść świętych darów składanych w ofierze. Ale córka kapłana, która owdowiała lub została porzucona i nie ma dzieci, a powróciła do domu swojego ojca, będzie mogła korzystać z jego pokarmu, tak jak w swojej młodości. Lecz żaden świecki jeść go nie może. Gdyby ktoś przez nieuwagę spożył rzecz świętą, odda ją kapłanowi, dodając do niej piątą część jej wartości. Kapłani nie powinni bezcześcić świętych darów, które Izraelici przynoszą dla Pana, i narażać ich na karę za grzech, gdyby je jedli. Ja bowiem jestem Panem, który je uświęca.
Pan powiedział do Mojżesza: przekaż Aaronowi, jego synom i wszystkim synom Izraela. Jeżeli jakiś Izraelita lub cudzoziemiec zamieszkały w Izraelu będzie chciał przynieść Panu dar ofiarny z racji złożonego ślubu lub dobrowolny dar na całopalenie, to aby ofiara była przyjęta, złoży na nią samca bez skazy spośród bydła, owiec lub kóz. Nie możecie składać na ofiarę żadnego zwierzęcia, które ma wadę na ciele, gdyż nie zostałaby przyjęta. Jeżeli ktoś będzie chciał złożyć dla Pana ofiarę wspólnotową, aby wypełnić ślub lub złożyć ofiarę dobrowolną, wybierze spośród bydła lub trzody zwierzę bez skazy, tak by mogło być przyjęte. Nie może mieć ono żadnej wady na ciele. Nie wolno wam składać na ofiarę dla Pana zwierząt ślepych, kulawych, okaleczonych, owrzodzonych, pryszczatych lub z chorobami skóry. Takich zwierząt nie będziecie składać na ołtarzu, na ofiarę spalaną dla Pana. Na ofiarę dobrowolną możecie złożyć niekształtne i niewyrośnięte cielę lub owcę, lecz na ofiarę składaną z racji złożonego ślubu takie zwierzę nie będzie przyjęte. Nie wolno wam składać na ofiarę dla Pana zwierzęcia, które ma jądra zgniecione, rozbite, oderwane lub wycięte. Takich rzeczy nie wolno wam czynić w waszym kraju. Nie możecie również składać na ofiarę takich zwierząt, kupując je od cudzoziemca na pokarm dla waszego Boga, ponieważ są okaleczone, a więc mają wadę ciała. Dlatego nie byłyby przyjęte dla waszego dobra. Pan mówił dalej do Mojżesza. Gdy urodzi się cielę, jagnię lub koźlę, przez 7 dni ma pozostać przy swojej matce. Od 8 dnia może już być złożone na ofiarę spalaną dla Pana. Nie możecie zabijać tego samego dnia krowy lub owcy razem z jej małym. Gdy będziecie składać dla Pana ofiarę uwielbienia, tak ją składajcie, aby była od was przyjęta. Macie ją zjeść tego samego dnia. Niczego nie możecie zostawić na dzień następny. Ja jestem Panem. Przestrzegajcie moich przykazań i wypełniajcie je. Ja jestem Panem. Nie możecie zbezcześcić mojego świętego imienia, gdyż pragnę być święty wśród Izraelitów. Ja jestem Panem, który was uświęca, który was wyprowadził z ziemi egipskiej, aby być waszym Bogiem. Ja jestem Panem.